I wake up on Sunday morning, feel that ache inside my heart. I can hold on.
Hej kochani, dziś nagrywam dla Was moją wieczorną rutynę po szkole. Oczywiście najpierw muszę wrócić do domu. Zazwyczaj jest to godzina 14, 16.
Soon it left that warm summer breeze. Although you gave me your promise that you would never,
Zdejmuję kurtkę, buty i później idę się przywitać z moimi zwierzakami.
you always will. Because of you.
Tutaj akurat widzicie Snapusia, zawsze bardzo, bardzo się cieszę, kiedy wracam do domu.
Oh, hearts breaking on the dance floor. You better
Później oczywiście mycie rąk, nie pomijam tego kroku aktualnie i zawsze po powrocie do domu myję dokładnie ręce.
move fast. Don't ever slow down. Yeah. Oh, trying to
Idę na górę, no i teraz czas na odpoczynek. Po całym dniu w szkole jestem bardzo, bardzo zmęczona. No i w pokoju czeka na mnie moja księżniczka. Uwielbia u mnie spędzać czas w pokoju, także zawsze jak przychodzę ze szkoły, to leżę sobie na moim łóżku. Witam się z nią. Później biorę za telefon i sprawdzam wszystkie media społecznościowe.
you gave me your promise that you would
Księżniczka jest moją najlepszą przyjaciółką, jest mi wierna, no i uwielbia leżeć na mnie, obok mnie, spędzać ze mną czas. Bardzo jest zadowolona, szczęśliwa, że już wróciłam ze szkoły.
never the thrill.
Wpadajcie również na mojego Instagrama, gdzie staram się być z Wami na bieżąco i na przykład na Insta Stories pokazywać Wam, jakie posiłki zabieram do szkoły, ale także pokazuję Wam moje stylizacje.
Breaker on the dance floor, you better move fast. Don't ever slow down, yeah.
Później, kiedy już odpoczęłam, przebieram się w jakiś luźny outfit.
Hold on so they don't take you down.
Wiem, że pewnie będą pytania, skąd są moje ubrania, więc spodnie jak i top są z Zary, a pasek z Ralpha.
Slow down, down, yeah. Heartbreaker,
No i tutaj wybrałam taką oversize'ową bluzę z Moschino oraz leggings z Gym Glamour.
heartbreaker, yeah, yeah.
Później już pełen chill, biorę za laptop i sprawdzam, co tam działo się, kiedy nie było mnie w domu. I później czas na obiad. Zazwyczaj powiem Wam, że gotują moi rodzice i coś już w domu na mnie czeka. Naprawdę są to różne posiłki, ale tym razem wybrałam akurat makaron, coś bardzo prostego. I tym razem nawet nie robiłam sosu, tylko wzięłam taki ze słoiczka, ale powiem Wam, że naprawdę jest przepyszny. No i zaparzam sobie również herbatkę, uwielbiam te właśnie takie owocowe.
You want your life to be an open door. Don't wanna tie yourself down, afraid of getting bored. You like those pretty.
Tego dnia był obiad w 10 minut, ale przyznam Wam, że był naprawdę przepyszny.
You're no longer the light I used to know. I can't help what I'm feeling.
Kiedy jest ładna pogoda, jem obiad na dworze, najczęściej w towarzystwie moich rodziców lub babci.
Dishonest, and you don't know how deep it cuts. No, you don't know.
Później przychodzi czas na zabawę. Tutaj akurat widzicie Walkerka oraz Snapiego. Naprawdę uwielbiam się z nimi bawić, ponieważ po całym dniu, kiedy się z nimi nie widzę, po prostu za nimi <laughs> tęsknię, a tak jak wiecie, ja naprawdę jestem bardzo zżyta z moimi zwierzętami.
Command under your command.
Kiedy mam więcej czasu, nagrywam sobie też jakieś TikToki. Powiem Wam, że to różnie wygląda, czasami później wracam ze szkoły, czasami wcześniej. Później oczywiście przychodzi czas na naukę. Ja jak na razie nie mam ani książek, ani jakichś, wiecie, prac domowych, więc tym razem zajęłam się zeszytami, tutaj naklejałam naklejki, podpisywałam się. Troszeczkę mi to zajęło, ale ogólnie cieszę się, że to zrobiłam.
I can't help what I'm feeling. You think we're okay, baby, you're dreaming.
Wieczorami lubię sobie brać jakieś przekąski i po prostu spędzać czas, wiecie, oglądając jakiś film lub serial. Czasami też po prostu rozmawiam z moimi rodzicami albo się uczę.
It hurts, you can't hold on.
Później też prysznic, zazwyczaj także myję włosy, ale tego dnia robiłam to rano.
Understand, it's all gone, it's all
Później czas na pielęgnację twarzy. Na początku zmywam resztki makijażu takimi specjalnymi chusteczkami. Poprawiam to później jeszcze płynem micelarnym.
hold on. It's slipping through your
No i myję twarz pianką oraz nakładam tonik, taką mgiełkę.
under your command,
Później wracam do pokoju, pokazuję Wam tutaj moją piżamkę z Miki oraz kończę moją pielęgnację twarzy. Tutaj akurat nałożyłam sobie takie płatki pod oczy, są one naprawdę bardzo, bardzo fajne.
Time goes by and yet I wonder, are you and me still the same? Are you still loving the game? I know I don't. You cast your spell.
Później nałożyłam maść na pojedyncze wypryski oraz krem na całą twarz
Will I ever love again? I don't know if I can take it.
oraz balsam do ust.
So I stay here and hold my heart when you walk out the door. Oh, made a promise to myself and I repeat it in my
Późnym wieczorem jem też jakąś kolację, tutaj akurat pancake'i z banana i mąki owsianej oraz jogurt z mango. No i też sobie coś tam oglądałam na YouTubie.
made a promise to myself this time I
I później czas na umycie zębów, zawsze po jedzeniu, no i przed samym spaniem. No i tutaj, jak widzicie, już jestem w łóżku, także dobranoc, kochani. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Oczywiście zostawcie kciuka do góry, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa pa!
oh, a brighter day, a brighter day.